Tylko klapka się nie podnosi.
Dziś uroczyste otwarcie spamu. Jeździ z nami już ze dwa tygodnie. Degustacja spamu.
No i co?
Mm. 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 Mm.
Ściemniasz?
Najlepsza mielonka turystyczna w moim życiu.
Ściemniasz?
Mm.
Ciemna.
Tak, mielonka turystyczna. Nie jadłem jej ze trzydzieści lat, ale pamiętam smak, jak spróbowałem tego.
Ciemna.
Tankowanko. Gucio tankuje. Tu można paliwo kupić. Ciekawe, ile nam to wejdzie. Na razie wlejemy litr, zobaczymy, ile jeszcze będzie. My jesteśmy tu. Wystartowaliśmy stąd. Jest dziesiąta czterdzieści. Zatankowaliśmy siedemdziesiąt peso za litr. Dzieciaki kupiły sobie mentoski taki mini po pięć peso.
O, dobrze otworzyłaś zdjęcie.
To jest fajna sprawa akurat te mentoski. pięć peso, czyli trzydzieści czterdzieści groszy, a dziecko z bani na pół dnia. Hehe.
Witajcie ponownie na Siquijor, wyspie, nad którą krążą różne mroczne i opętane historie. Ale dziś w praktyce jedyną ich oznaką są liczne pamiątkowe magnesy w kształcie laleczek voodoo. Czas na całodzienny trip dookoła wyspy. Zapraszamy.
Przystanek numer jeden. Old Enchanted Balete Tree. Najstarsze drzewo na wyspie. Ponoć ma czterysta lat. Zobaczymy, jak wygląda. Ale najpierw pragmatycznie coś zimnego.
Ale, ale...
Atrakcją tego e, drzewa są rybki, które wcinają skórki. Tylko że te rybki niektóre są tutaj takie kilogramowe. czterystuletnie drzewo. No.
Te wielkie ryby panią jedzą.
A.
No tak! Gryzie tatę teraz.
Wilgocze.
Jak było na rybkach, Gucio?
Dobrze.
Które najfajniejsze, małe czy wielkie?
Mm, nie mogę wybrać, no bo mała mnie ani nie dotknęła.
Mała czy duża?
Duża.
A, duża, no. Małe śmieszne, takie obgryzające, takie... Hmm. No śmieszne. Delikatniejsze wydaje mi się niż te małe wariatki. Wejście dwadzieścia peso za osobę dorosłą, dzieciaki za free. My tymczasem czekamy, aż dziewczynki zrobią siku. Dziewczynki, aż dziewczyny zrobią siku, czekamy i ruszamy dalej. Kierunek o tam.
No dostaw.
Wodospad?
No.
Ja nawet nie wiem. Wodospad na pewno gdzieś ma być, ale czy to już, to zobaczymy.
O, początek asfaltu.
Asfaltem to bym go nie nazwał.
Laleczko. Jesteś mała laleczka.
Już ci zdejmę, masz. O, łebkę tutaj.
Poland. Mhm. Wejście pięćdziesiąt peso za osobę dorosłą. Dzieci za free. Taki chodniczek. Dostaje się przewodnika. Choć chyba nie jest zbyt potrzebny, bo droga jest dosyć prosta i dobrze oznaczona.
A masz dla, a masz dla nas skarpatki?
Czekam. O, mama już?
No, nie ma problemu, którego nie robimy.
Nie ma. Przyjemna woda.
Ej, no! Daj no!
To była najbardziej szalona rzecz w moim życiu. O, cześć Gajcia, dzięki, że to nagrywasz. <laughs> Proszę, dziękuję. Na razie. <laughs> Niezłe hardkory, co? Prawie tak hardkorowe jak ja.
O, trzeci.
No trzeci jest!
Four? Wow. Oh yeah. Dojechaliśmy do Tigbauan. dziesięć minut drogi od wodospadu. Mamy taką piękną aleję z takimi starymi drzewami. Wielkimi. A tu mamy kościół. Lazi Church. Stary hiszpański kościół. Zaraz się dowiemy, z którego roku. A może i nie. tysiąc osiemset pięćdziesiąty siódmy najprawdopodobniej. Znaczy nie wiem, bo w Tagalog jest napisane, ale data jest. Ładna podłoga. Ale kościół skromny.
Nie. Bo tam, bo tam jest.
Nie ma co patrzeć. O, tutaj jest ołtarz, tak? Tu jest ołtarz, ale fajnie.
A tak nie chciałam.
O, i to jest ekstra. To jest mega, jeszcze pod tym drzewem. Mamy, proszę, ławeczki. Mównicę dla księdza, ołtarz, no i w tle to drzewo. No, kosmicznie.
Siadać.
Maryjka się modli do Maryjki? Chyba jakaś dziewczynka.
O, jakaś kafejka. Klub bilardowy.
O, a ja się.
Kuryza. O, autobus jedzie. I taki jeepney ciężarówka. Sklepy. Kurczaczek. Serwis skuterów, ciuchy. O wow. Piekarnia czynna dwadzieścia cztery H. Ciekawe też. A my chyba tu. Palawan Express.
Hello. O Jezu, chwilę to zajęło, z dziesięć minut. Paszport, jakieś tam ustalania, gdzie pan mieszka, konkretna nazwa hotelu. No ale zmieniłem. sto dolarów, czyli pięć i pół tysiąca peso. No i tyle. Szukam moich i ciśniemy dalej. Hello, sir.
Ticket.
Here? Hello, sir. Very much. Thank you. Thank you. No, pokaż. Thank you very much.
Można, można.
Thank you.
Thank you.
Chodź.
No i dojechaliśmy. Cambuhawe Falls.
Fajne w tych wodospadach jest to, że one są tak blisko od ulicy.
No tak, faktycznie dzisiejsze wodospady są wyjątkowo blisko.
Byliśmy na wszystkich wcześniejszych, to trzeba było iść ze czterdzieści minut.
Tak, to prawda. A tutaj jest, no tutaj trzeba będzie podejść. Tu, tutaj jest, są strome schody, więc trzeba będzie je potem zaliczyć w górę, no ale trudno.
O, wow. Nie, tata, to się tylko schodzi na dół i jest wodospad.
Ja wiem, ale potem trzeba wejść na górę.
A jak wrócić do skuterka? Helikopterem?
No, wejście pięćdziesiąt peso osoba dorosła. Pan przewodnik oferował nam pomoc, ale jak się wcześniej pana spytaliśmy, od którego bilety kupowaliśmy, który powiedział, że dwie minuty się idzie do wodospadu, no to podziękowaliśmy za przewodnika. Pan przewodnik co prawda mówił, że jest bardzo, bardzo stromo i że może pomóc dzieciom. No ale na, na razie ta stromizna to opiera się na schodach, a już widzę wodospad, więc już chyba więcej atrakcji nie będzie.
Ale długo!
Nice. Poziom pierwszy, tu mamy skocznię, niższą, wyższą. Tu mamy potem taki w miarę spokojny basen i tam dalej jest chyba jeszcze poziom trzeci. Ale fajnie. Idzie się wodą. Poziom trzeci.
Daj, proszę! Wyczepienie liny na
Dobrze, jeszcze wzmacniamy siły. Gaja klasycznie. Lodzik arbuzowy. A my zamówiliśmy panini za sto pięćdziesiąt. Tu nawet mają bułeczki do panini, wyglądają nieźle. Czekamy, zanim ruszymy, bo jeszcze sporo drogi przed nami. Chcemy zachód słońca zaliczyć na punkcie widokowym. No a potem po ciemaku naszym ślepym skuterem dojedziemy, bo mamy takie światło z przodu, że nie wiem.
które świecą.
No jakby ktoś świeczkę zapalił.
Jak włączamy lampę naszą, to świecą. O, o, dobrze jak.
Oho, ho, tak jest. Ktoś nas może widzi, ale my nic nie widzimy. No ale jesteśmy dalej na środku wyspy, więc mamy pół wyspy do przejechania, więc kawał drogi.
Wskakujemy na skuter i przed nami ostatni planowy przystanek, punkt widokowy. Droga prowadzi raczej mało oczywistą ścieżką i gdyby nie lokalny chłopak, który akurat wracał ze szkoły, to raczej byśmy tamtędy nigdy nie poszli. Przeszliśmy przez dwa podwórka i znaleźliśmy się na szczycie wzgórza.
A, okej. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Myśleliśmy, że kogoś wbijamy na posesję, bo w sumie to wbiliśmy do kogoś na posesję. Hello. To, to, to the viewpoint here? Can we go to the viewpoint? Yeah? Thank you very much. Pionowo pod górę. Taką trasę znalazła Eddie.
A zaraz zobaczę.
No właśnie. Bałem się, że zaraz kucnę, jak zobaczę, co jest na górze.
Ja zrobię kupę, żeby zobaczyć ten
A, taki naciągany viewpoint.
O, dziękuję, jaki ładny O kurde, nie wytrzymam jak piękny.
Nie no, widok.
Jaki ładny widok.
Widok jest ładny.
Nie
Na zdjęciach to wszystko inaczej wygląda. Możemy wrócić inaczej przez tamte chatki. A tam jakiś pan idzie. Good evening. Hello. Can we go to the road here?
Yeah.
Okay, thank you very much. No. Tu jaka bida. Wszystko z drewna i blachy.
Hamulec włączony.
Do tej. Do tej drogi nasz motor jest sto metrów w lewo. No i dobra, zaczynamy naszą powrotną, powrotną część przygody. Trochę po ciemku zaraz będzie. A właśnie powiedziała Eli, jeszcze półtorej godziny i będziemy w domu. Health Station. No to jakaś przychodnia chyba.
Jaka strona?
No, nazywa się Health Station, więc to chyba taka przychodnia. Podejrzewam, że tu raz na jakiś czas przyjeżdża lekarz i tu... A birthing facility, tu można, to jest sala porodowa, znaczy sala. Raczej pewnie pokój porodowy. Nice. Śmiesznie, nie? Przyjeżdża tu pewnie lekarz, albo jakaś taka położna, albo jakiś inny, jak u nas się nazywa? Dula? Jak to się nazywa? Znachor? Tu się pewnie ten. O.
Mają różne noże i Kanka.
Zjadłeś ludziom kanapkę? Nie.
Bansujący sklep. Paliwo jest. Hello. pięćset metrów od głównej drogi. Przez kompletną ciemność się jedzie i trafiliśmy na taką knajpkę. Wygląda spoko. Tylko że nie ma tu żywej duszy. Oczywiście oprócz obsługi. Mam poczucie, jakbyśmy byli jedynymi klientami tutaj.
Oni zjedli śniadanka, my będziemy jedli kolację.
A my czekamy na obiadek. No, w sumie to na kolację.
Obiad akurat.
A tu też te papierowe, papier, ma, materiałowe te.
Obiado, kolację. Jest osiemnasta dziewiętnaście. Ale niestety już od godziny prawie ciemnica. Tam jest morze, choć nie widać. I widać światła z Negros i widać światła z Cebu. Jesteśmy... Trzy wyspy widać. Znaczy w sumie nie, bo naszej nie widać.
Dla mnie to dajesz? A?
Co to?
Krewetki.
Ciężko już widać. No, mamy dwie miseczki. Jedna z rybką, druga z krewetkami. No a kalmary. I ryż.
Ja chyba tego nie zamawiałem. Takie
To jest
Garlic
dziwne.
rybka.
rice.
Takie dziwne. Nie, to chyba.
Zamówiliśmy też kawę po wietnamsku, którą ostatni raz piliśmy <laughs> chyba faktycznie w Wietnamie. Eddie bardzo tęskniła za tym smakiem. Zaraz się dowiemy, czy, czy ona tak smakuje.
Dalej, dalej.
No i dobrze mi się żyło.
Czyli mówisz, że...
Za mało słodkie. Mówię, że za mało słodkie.
A ja mówię, że jest bardzo dobra. Faktycznie czuć, że jest to mleko skondensowane, czyli muszą mieć tu mleko skondensowane.
Do mnie przyszłaś? Co?
A nie. Chyba całe miasto siedzi.
W drodze powrotnej natykamy się jeszcze na wielkie grillowanie. Na bulwarach portowego miasta Siquijor rozstawione jest kilkaset stolików i kilkadziesiąt stoisk z barbecue.
Hello.
Ponieważ przed chwilą słodka ryba średnio podeszła dzieciakom, teraz mają okazję zagryźć grillowanym kurczakiem.
Night market jakiś.
Wszędzie jest to samo.
Tak? A, szaszłyczki. Hello. Oh, wow. Liver? Chicken.
Chicken breast.
Oh, chicken egg.
Chicken wing. Ah,
<laughs>
Chicken institute.
Nice.
Weronika, to ładnie wygląda. No tutaj jest, zobacz.
To kalmar jest. Serduszka i kurze nóżki. A, pani tu frytuje.
No.
Mama są frytki.
Pani pyta, czy mówisz po angielsku.
<laughs>
Mówisz po angielsku?
Mówimy, jest.
A co chcesz?
Wracamy na spanie. Stąd na szczęście już tylko piętnaście minut do domu.